Ty, czy on ma zszyte usta? Co jest? Nie dosyć, że ma jakieś dziwne zakłócenie, to on ma jeszcze zszyte usta. Widzicie to? Nagle jesteś w miejscu, w którym czas i przestrzeń nie płyną. Czujesz wpatrującą się w ciebie groźną obecność. Z mikrofonem w ręku potwór wpatruje się w ciebie. Czeka na coś. Przygotuj się, przygotowujesz się, wiedząc co robić. Czy przeżyjesz tydzień z Yoma? Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Dzisiaj sobie zagramy na takiego przerażającego potwora, który się nazywa Yoma. I to, to był początek, był to początek historii, która właśnie mówi o tej Yomie. I co tutaj robimy? Czyli znajdujemy się w jakimś dziwnym uniwersum i musimy się zmierzyć z naszym tutaj potworem. Yoma is waiting. Czyli czeka już na nas. Mamy trzy traki. Blood Dance, Ballad of Chaos, Will Be Mine. No dobrze, jak Yoma czeka, nie możemy przedłużać. Idziemy zmierzyć się z nim. I któż to może być? Bip. Wygląda na to, że to więzienie w końcu zdecydowało przynieść się nowego przyjaciela. Mam nadzieję, że wytrzymasz dłużej niż reszta e, lub Yoma będzie zawiedziona. Nie chcę zranić jego uczuć ponownie. <laughs> Hehehe. O kurde. No dobra, walczymy. Ale muza! Nie, bicik jest koks. Myślałem, że to będzie jakiś przerażający, przerażająca muza, ale <laughs> fajne. Co, on w ogóle ma rozcięte usta? Czy co to jest? Boże. Mam nadzieję, że nie. Nic mu nie jest? Ale fajny głos ma. Koks. No dobra. To jedziemy. Kurde. Dawno nie grałem podwójnych. <laughs> No nic. Ale podoba mi się ta muzyka. W ogóle widzicie w tle jakieś drzwi tam są, co jest? Dobra, skupmy się na chwilę. Bo to chyba nie będzie łatwy mod. Jakieś tutaj noże z tyłu tam po prawej leżą. Ale naprawdę podoba mi się głos tej Yomy. Czy to jest Yoma? Chyba tak. Chyba że on ma kogoś w sobie. I dlatego tak mówił o Yomie w trzeciej osobie. Okrwawiony mikrofon. Kim ty jesteś, że jesteś w takim więzieniu?
No, jest to ciekawe, naprawdę. Bardzo mnie to cieszy, że powstają takie właśnie lekko niepokojące lub straszne mody ostatnio. Jest super, bo ja uwielbiam takie klimaty. Jeszcze połączenie gry muzycznej z tym. No, miodzio, po prostu miodzio. Kurde, combo breaki pięć teraz widzę. No. O Jezu. Ale zmyłki! Nieładnie. Kurde. <laughs> Dobrze, dobrze. Fajna muzyczka. Ale on ma oczy czerwone dziwne. Podobają mi się. W ogóle też wam się podobają czerwone oczy? Ale nie takie jak na aparacie są zrobione z tym błyskiem, <laughs> bo to strasznie źle wygląda, ale takie czerwone, krwiste czerwone oczy. Boże, jak to świetnie wygląda. Możecie napisać mi w komentarzu. A jak nie, to możecie napisać, jakie tutaj wam się podobają najbardziej kolory o- oczu. O, dobra, te są jeszcze lepsze. <laughs> Jesteś twardszy niż wyglądasz, ha? Jest tylko dwóch ludzi, któ- którym udało się przeżyć tak, tak długo. I ty wyglądasz jak jeden z nich. Pip? To w porządku, jeśli nie rozumiesz tego, co do ciebie powiedziałem. Nie musisz. Zakończmy to, zanim on się obudzi. Dobrze? Ale jaki on? Kto? Co się dzieje? Czemu? Kto tu się przebudzi? Ty, te drzwi się otworzyły tam z tyłu, widzicie? O, fajnie, fajnie. W ogóle wszystkie są okrwawione teraz. Ten się zapalił w ogóle, widzę te oczy po prostu, no i te to są oczy, kurde. Chociaż mogły być jeszcze bardziej przerażające, to by było naprawdę koks wtedy. No to co to jest? Nie mamy go odgłosów? A dobra, bo tańczymy razem. <laughs> Tu, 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 tu. Ale koks muzyka tu jest, ja pierniczę. No, śpiewamy. No, w końcu. No, odpali się. W ogóle jego dźwięk mi coś przypomina, ale nie wiem co. W jakiejś grze chyba był taki głos. Jak ktoś wie, to proszę napiszcie mi w komentarzu, bo aż mnie to zaciekawiło teraz. Skąd znam ten głos? Nie, nie przypomnę sobie teraz. Uh! Dobrze, jest klikania, dobrze, dobrze.
Ale jedziesz, jedziesz, Yoma. Chyba że to jest jakiś inny gościu i przebudzamy Yomę. Też by było ciekawie. Nie no, ja nie wiem, jak ja misuję te rzeczy. Palce mi nie działają. Jezu, ale ja mam zimne palce w ogóle. <laughs> Chyba się za bardzo przejąłem tym modem. Krew odpłynęła totalnie z rąk. <laughs> To sprawka Yomy. <laughs> Wysysa ze mnie duszę. Jak to był mis? No nie. O, koniec. Przebudzamy. O, jednak nie. O kurde. O kurde, co jest? No, to się odpalił. No nie, czemu takie krótkie? Ja chciałem tak jak on walić. O, dobra, nie tak może. <laughs> Bo to będzie ciężkie. O Jezu, o Jezu! <laughs> Nie no, to było fajne, to było fajne. Dawaj, co jest? Co jest mu? Chyba się Yoma obudził. Nigdzie się stąd nie ruszasz. Nie mogę na to pozwolić. Nie, ponownie. Na początku ta cholerna kobieta, a teraz ty. Kobieta? Jaka kobieta? Nie tylko to, ale teraz ten idiota walczy o przeżycie. Zakończmy to, zanim prawdziwy, prawdziwe wyjście z tego miejsca się pojawi. Po tym, jak z tobą skończę, dodam tą czapkę y, jako moje trofeum, y, do mojej kolekcji. Do mojej kolekcji trofeum. <laughs> Pip! Jezu, co mu jest tej? Czemu on się... Ty, czy on ma zszyte usta? Co jest? Nie dosyć, że ma jakieś dziwne zakłócenie, to on ma jeszcze zszyte usta. Widzicie to? O, teraz widać lepiej. Jezu, biedny. Ale teraz chyba to lepiej wygląda w ogóle. Zdejmuję z niego klątwę? Może? Fajnie by było. Pomóc mu. Ale jest trudniejsza muzyczka teraz. Więc trzeba się będzie bardziej skupić. Nie wiem, ale ta koń... teraz ta trzecia muzyczka jest trochę bardziej smutna? Takie mam wrażenie. Też to wyczuwacie?
Kurde, no. No, taka... Trochę smutniejsza mam wrażenie. Ale bardzo dobrze zrobiony jest ten mod moim zdaniem. Jeszcze dodać jakąś taką mroczniejszą historię do tego. Ho, ho. O Jezu. Jezu, co tu się dzieje? Boże. Spokojnie. Albo nie, nie spokojnie, ja tak chcę. Jezu, dobra. Nie, nie, nie. Spokój się. Co jest? Zrobimy to. O kurde. O, udało się. Du, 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 du. Du, du, du. Du, du, di, da, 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 di, da, da. Nie, no super jest. Di, di. No, nie. Co, koniec? A ja się przygotowałem jeszcze na taki jakiś drop fajny. Nie no, bardzo fajny mod, bardzo mi się podoba tutaj. Yoma is waiting. Ale brakuje mi czegoś, takiej czwartej piosenki jeszcze, taka po prostu takie dobicie totalne, nie? A może kiedyś dodadzą. No dobrze. Ale ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa!